Nasza wczorajsza rozmowa na czym stanęła? No zakładamy fabrykę. A tak! Ja nie mam nic! Jest! Ty nie masz nic! Jest! On nie ma nic! Jest! No to razem mamy w sam raz tyle, żeby założyć wielką fabrykę! Zresztą albo robimy interes, albo interesu nie robimy. Robimy!
Rozdziera poranną ciszę stalowych gardzieli chór i znów słyszę wezbrany nurt, ten zgrzyt, ten szum i robotników tysiące chlupotem błota spod nóg budzą miasto, którym Bóg zapomniał już.
Borowiecki, to ja powiem prosto. Dam panu 1000 rubli więcej, wstąp pan do mojego interesu.
Buchholz dałby mi 2000 więcej, abym tylko został.
Dam panu 3. No dam panu 4, to jest całe 14 tysięcy rocznie.
No ja bardzo panu dziękuję za tak wspaniałą propozycję. Niestety nie mogę jej przyjąć, bo sam zakładam fabrykę.
Telegram dla pana Cukera.
No właśnie, widzisz. Mata.
No, Łódź traci ze 2 miliony.
Wełna siedzi spokojnie.
To kto traci?
Wszyscy po trochu. Buchholz, Kessler, Müller na więcej.
Tym się nigdy nic nie stanie. Co im kto zrobi?
Ale wy nic nie tracicie.
My nie mamy nic do stracenia, prócz honoru.
Cło od bawełny amerykańskiej sprowadzanej na Hamburg i Triest podniesiono do 25 kopiejek w złocie od puda. Wprowadzenie za 2 tygodnie, za tydzień będzie ogłoszone.
Plan jest prosty. Mieć gotówkę, jechać natychmiast do Hamburga, kupić surowej bawełny, co się da, sprowadzić ją do Łodzi, zanim prawo o podwyższonym cle i taryfie zacznie obowiązywać i sprzedawać. Sprzedawać, sprzedawać i sprzedawać. W tym mieście nikt już się nie głowi, czy żeś ukradł, czy zarobił, tu po trupach trzeba się wspinać, miasto masa i maszyna wielka, fa, fa, fa. Fabryka fa, fa, fa. Spróbuję walczyć na dwóch frontach, konto spółki, moje konta na przyjaciół się wypina, miasto masa i maszyna wielka, fa, fa, fa. Fabryka fa, fa, fa. Skąd ja mam wziąć pieniądze, gdy me żądze rządzą mną? Więcej chcą!
A na cóż im ta Łódź? Zamiast interes psuć, niech siedzą na wsi i polują. U boku pięknych dam, niech romansują tam. Fabryki niech zostawią nam. Inaczej w to im graj, za nimi cały kraj. Nie wytrzymamy konkurencji. Nim zdążą głowę wznieść i nam odebrać cześć, Borowieckiego trzeba zjeść.
Zawsze na świecie musi być część ludzi, co nic nie ma. Mnie nikt nie dał ani grosza. Ja wszystko musiałem sobie sam wyrwać, wyrobić. Czego oni wszyscy chcą? Dlaczego oni znów ode mnie chcą? Przez cały rok listy ślą, listy ślą, listy ślą. Czego oni wszyscy chcą? Dlaczego oni znów ode mnie chcą? Pomagać im chyba kpią, chyba kpią, chyba kpią.
A tu 2000 rubli. <laughs> Zaraz ci je dam.
Ja nie wiem, Anka, jak mam ci dziękować. Nigdy bardziej w porę nie dotarły.
To dobrze,
No ale że sama chciałaś przyjechać?
bo pocztą szłyby dłużej,
Nikt inny by tego nie zrobił.
bo nikt inny cię tak nie kocha.
Dzięki ci, panie Karolu, za ten list ostatni. Do twych słów tęskniłam już. Piękny list i mało tego, pan przez umyślnego przesłał mi kosz cudnych róż.
Z dniem 1 października puszczona została w ruch manufaktura wyrobów bawełnianych pod firmą K. Borowiecki i spółka.
Zobowiązania podpisywać będzie K. Borowiecki i M. Welt.
Tam fabryka Buchholca, tam stoi Kessler, Miller, Grossglik, a tu Borowiecki i spółka!
Każdego dnia powtarzają mi tak, że jestem głupia, całkiem rozumu mi brak.
Ale ładne kobiety te Polki, co?
Ach, powiedz już, skoro to wiesz, że ja i panu głupią wydaje się też.
Moja Mada.
I wyznam panu w sekrecie, no cóż, że lada chwila sama uwierzę w to już. Ach, powiedz już, skoro to wiesz, czy ja i panu głupią wydaje się też?
Też ładna, co?
Już całe 3 dni cię nie widziałam. I nie mogłam wytrzymać. Musiałam koniecznie z tobą się spotkać.
A ty? Czy myślałeś o mnie?
A, tak, ja nie potrafiłem myśleć o niczym innym.
Jak to dobrze. Karl? A czy ty mnie jeszcze kochasz?
Kocham? Wątpisz?
Nie! Wierzę ci, że będziesz mnie kochał zawsze. Ja kocham cię, ja ciebie chcę, a serce mrozi mi strach, że ty mnie już nie kochasz, już nie chcesz mnie, ach, aż tchu brakuje mi, z lęku cała drżę. Karl, może ty nigdy nie kochałeś mnie.
Wy lubicie się bawić cudzymi żonami. Was nic nie obchodzi, co się stanie z tą kobietą. Was nie obchodzi ani wstyd, ani hańba całej rodziny. Przysięgnij pan na ten obrazek, że to jest nieprawda.
Ja dałem panu przecież słowo, ja pańską żonę widziałem zaledwie raz w życiu, nawet nie wiem, czy ona mnie zna.
Przysięgnij pan.
<laughs> No więc dobrze. Przysięgam na ten obrazek święty, że nie mam i nie miałem stosunków z żoną pańską. Że list jest podłym fałszem od początku do końca.
Do widzenia, panie Borowiecki.
Nie, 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 jestem lichwiarzem. Chcesz, to książkę tu pokażę, krok po kroku w zeszłym roku. No, no, no proszę zajrzeć tutaj chciej. Nie nazwiesz mnie łajdakiem albo draniem, patrz, masz tutaj porównanie od mojego poprzednika. Biorę, jak to tu wynika. O 150% mniej.
Kundel! Za drzwi z nim!
August, nawet nie próbuj, bo tobie razem z twoim panem nadłamię żeber.
Verflucht! Za drzwi z nim!
Milczeć, złodzieju! Milczeć, ty szwabska mordo!
Telegram od pana Moryca.
Przyjeżdżaj, fabryka się pali. Moryc. Fabryka się pali.
Pali się.
Panno Anko, pali się.
Gdzie?
W fabryce!
Co za nieszczęście.
To twoja robota, Moryc.
Ty jesteś wariat.
Powiedziałem, to twoja robota. Fabrykę odbuduję.
Karol, cofam swój wkład.
Bardzo sprytnie się urządziłeś.
Ja cię kocham jak brata. Kupiłbym od ciebie te place po fabryce i te resztki, które zostały.
Interesy załatwiam w kantorze.
Mnie za moją przyjaźń!
Wynoś się!
Wycofuję się. A, ty też. Ja się tą fabryką cieszyłem jak dzieckiem. Już bym nie miał sił ani wiary.